Dobry wieczór Państwu! Dobry wieczór Państwu, witam Państwa niezwykle serdecznie w kolejnym odcinku programu, który nazywa się Kocham Cinema. Proszę Państwa, w dzisiejszym odcinku poznamy twórców najnowszej ekranizacji Krzyżaków Henryka Sienkiewicza. Przypomnę tylko Państwu, że film pokazywany w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku to wielki kasowy i artystyczny sukces. Czy uda się go powtórzyć? Wszyscy mamy nadzieję, że oczywiście tak. Proszę Państwa, reżyser tego przedsięwzięcia do tej pory zasłynął tym, że niczym nie zasłynął. Natomiast za produkcję zabrał się człowiek, który jest wybitnym producentem wędlin i podrobów. Proszę Państwa, czy uda się powtórzyć jego największe sukcesy? Chociażby przypomnę salceson szynkowy i drobiowy pasztet bez drobiu. Przekonamy się już za chwilę. Oto moi goście. Gorące brawa, panowie, zapraszam! Brawo, kochani! Wspaniali goście! Cudowny moment! Proszę bardzo, panowie.
Panie Zygmuncie, y, y, gdzie mam usiąść?
A to wybierz sobie. To źle wybrałeś, bo tu ja akurat siedzę.
Przepraszam.
No.
Tutaj mogę?
Tak, tak.
O, to sobie wybrałem właśnie.
Ach.
Dobrze. Dobry wieczór, panowie. Bardzo się cieszę. Przede wszystkim chciałem powiedzieć, że przyjęliście panowie zaproszenie. Proszę państwa, oto oni, nasi goście, wybitny scenarzysta, reżyser, wizjoner, wielokrotnie nagradzany na festiwalach filmowych, proszę państwa.
Nie, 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 wielokrotnie nienagradzany na festiwale. To tam pan ma błąd chyba jakiś taki.
Przepraszam, oczywiście mój błąd.
Tak.
Wielokrotnie, proszę państwa, nienagradzany na festiwalach filmowych pan Stanisław Kubik.
Stanley, Stanley, Stan, Stanley, Stanley, Stanley Kubik. Stan, Stanley, Stanley.
I proszę państwa, oczywiście znany producent filmowy, pan e, Zygmunt Warszczykoński.
Brawo, brawo, panie Zygmuncie.
Brawa, proszę państwa.
Wspaniały człowiek, tak.
Panie Zygmuncie, to, y, kawy?
Nie, dziękuję. Chyba że jest gratis.
Gratis.
W takim razie wezmę dwie.
O,
Chcesz też, tak?
Nie.
To w takim razie tylko dwie.
tylko dwie.
Tak.
Rozumiem. Dobrze. Panowie, w tej chwili pracujecie nad najnowszą wersją Krzyżaków. Proszę powiedzieć, czego możemy się spodziewać?
Hitu. To będzie hit.
Yy, tak, no chcemy jakby na nowo podejść do tematu, wspomagając się najnowocześniejszymi osiągnięciami w technikach audiowizualnych.
Tak?
Rozumiem.
Tak, tak, tak.
O.
Mhm, tak.
Czyli tak, dobrze. Panowie, jaka będzie warstwa psychologiczna tego filmu?
Hitowa. Każdy poruszony w filmie temat będzie hitowy.
Znaczy, yy, chodziło o to, że z naszymi bohaterami będzie mógł się utożsamić yy, no, współczesny widz.
Rozumiem. I macie już panowie skompletowaną obsadę?
Oczywiście. To będą hitowi fachowcy, najlepsi w kraju.
Mhm. Na przykład?
Na przykład w Polsce. Polska. Taki kraj. Na przykład. No pan pytał, że na przykład, czy na przykład, no to mówię, Na przykład. Może lećmy z tej deszczułki zebrowej, bo będzie...
No dobrze, no. Proszę powiedzieć, dlaczego to akurat pan napisał scenariusz i reżyseruje?
No, pan Zygmunt zadzwonił, a <laughs> ja odebrałem, także...
Tak, dzwoniłem także do Patryka Vegi, zajęte. Do Pasikowskiego zajęty. Wajda w ogóle miał wyłączony telefon, także w tej zasadzie.
Przepraszam, pan Wajda nie żyje.
No, to ten akurat przynajmniej ma jakieś usprawiedliwienie, prawda? Na tej zasadzie. Także no, brałem co było i jest Staszek, no.
Stanley, Stanley, Stanley.
<laughs> Ha, Stanley! <laughs> No, także tak.
No dobrze, domyślam się, że pan oglądał ekranizację z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku Aleksandra Forda?
Nie, nie oglądałem. Wie pan, ja od małego tylko Mercedesami jeżdżę, także na, na Fordy nie patrzę w ogóle. Na tej zasadzie, no.
Brawo, brawo, proszę państwa. Wizjoner. Proszę powiedzcie panowie, jaki charakter będzie miał ten film?
Hitowy, oczywiście.
Znaczy, to, to, to już wiemy, bardziej chodzi mi o, o jego styl.
Jest pytanie do ciebie.
A, e, no, e, powiem szczerze, no, patrząc na moją twórczość, no to od razu widać, że jestem mocno zainspirowany no, trzema kolorami Krzysztofa.
Kieślara, tak, ja, ja osobiście najbardziej mnie podobał się Seledynowy. Na tej zasadzie.
Rozumiem. No. <laughs> Tak, dobrze. A jacy będą bohaterowie?
Hitowi. No, film jest hitowy, więc yy, siłą rzeczy bohaterowie muszą być hitowi, prawda?
Nie, nie. B- bardziej chodzi mi o typy charakterologiczne.
Mogę?
Musisz.
E, no to e, patrzymy na to wszystko pod kątem współczesnego kina i oczywiście to będą e, mocne, twarde charaktery, e, coś jak Linda w
Brawo.
O, Krystyna Linda, bardzo się cieszę, że padło to nazwisko.
Psach.
Tak, to jest świetna aktorka. Moim zdaniem ukoronowaniem jej kariery był taki te, świetny fi, też film Popiół i kamień.
Diament.
Yy, Popiół i lament.
Nie, dia, di, popiół i diament.
Co?
Popiół i diament.
Ale słuchaj, jak nie...
Tak, ale ona w tym nie grała.
No to jak nie gra, to po co się wtrącasz, jak ja... Przepraszam bardzo, no.
<laughs> Rozumiem, drobna sprzeczka artystów.
No.
A proszę powiedzieć, no, muzyka do filmu będzie oczywiście...
Hitowa, tak. Ale pan szybko załapał, no.
<laughs> Dziękuję.
Bo film jest hitowy, muzyka będzie hitowa, bo stawiamy na kompatybilność, prawda?
Rozumiem. Czyżby Kilar?
Nie, proszę pana, a propos filmu Kilar. Gdyby nie rola Czarka Pazury i momentami to też taki zwierzęcy paradoks, Jerzy Szczur jako ryba, to by było dno, proszę pana, nie do oglądania. No to jest może tyle na temat te filmu Kilar, dobra, bo na tej zasadzie, bo to jest...
Tak, tak. Y, powiedzcie panowie, jakim aktorom powierzycie główne role?
No, hitowym.
Może uchylicie rąbka tajemnicy?
No,
Możemy uchylić, jak najbardziej.
uchylać?
A, uchylaj.
No to w, w orbicie naszych zainteresowań jest chociażby Brad Pitt,
John Cid, James Watt i Zus jego brat! <laughs> A, ale tak. Ja to lubię, wie pan. I pożartować i tego, na tej zasadzie. No.
Przepraszam bardzo.
Tak.
Pan w ogóle wie, o czym mówi?
Powiem w ten sposób. I tak, i nie. Proszę pana, dla mnie ważne jest, że naszym filmem Krzyżacy przybliżymy milionom Polaków twórczość Adama Mickiewicza. O.
Sienkiewicza, Henryka.
Adama Sienkiewicza, no. Adama Henryka Sienkiewicza, no. Dobrze. Dziękuję.
Brawo, proszę państwa, naprawdę cudowna rozmowa. Może kilka słów o panu. Pan jest wybitnym oczywiście producentem filmowym, ale także producentem wędlin, pasz, hodowcą drobiu. Proszę powiedzieć, w co pan teraz inwestuje?
Tak. Proszę pana, zarobione przez ciebie pieniądze inwestuję w walizki, do których upycham zarobione przez ciebie pieniądze. I koło się zamyka.
Rozumiem, a jakieś plany na, na, na najbliższy rok?
Tak, no niestety, niestety, niestety będę musiał zakupić dużo więcej walizek. Że na tej zasadzie. No.
Pan jest bardzo szczery.
No, jestem przede wszystkim bardzo bogaty, dlatego stać mnie na wszystko. Na szczerość też mnie stać, nie? No.
Cóż, dziękuję, proszę państwa, za tą wspaniałą rozmowę. To byli nasi goście.
Nie, nie.
Proszę państwa, chciałbym...
Momencik, bo, momencik, momencik, bo ja się też do końca jeszcze nie wypowiedziałem. Poza tym jestem też przyzwyczajony, że to ja mówię, kiedy dane spotkanie się kończy. Teraz się skończyło. No, chodź, Stasiu!
Stanley!
Ha, Stanley!
Stanley!
Czekaj państwo!
Stanley! Stanley, no panie Zygmuncie, Stanley!